Siemanko, witajcie ponownie. Jesteśmy nad Maltą w Poznaniu. Piękne dziedzictwo komunizmu. Chociaż jak na komunistyczne badziewie, to jest całkiem fajne, bardzo.
O czym ty mówisz? Jakie bardziej? To jest najlepsze miejsce w tym mieście.
No dlatego właśnie mówię, że jest bardzo fajne, mimo że komunistyczne. Nie, takiej gwiazdy nie potrzebujemy. Także dzisiaj chciałem wam pokazać, jak zrobić tabatę, czyli no już kilka pokazywałem na kanale, ale ta jest bardzo prosta. To są tylko 4 różne ćwiczenia i na zrobienie jednego obiegu potrzebujecie tylko minutę 20.
Niech ci ludzie przestaną tam chodzić, bo mnie psują.
Każde ćwiczenie robimy przez 20 sekund i od razu przechodzimy do kolejnego. No i nie będę tutaj was okłamywał, jak sobie pofolgowaliście na Wigilii, to jedna sesja tabaty <laughs> nie pomoże, ale jak porobicie ją przez parę dni, to na pewno spali nadmiar kalorii. No, także najlepiej zrobić około, no ja tak zwykle robię, 5-6 obiegów, to wtedy trochę nakręcicie ten metabolizm, bo wiadomo, że przy tabacie to nie chodzi w głównej mierze o te kalorie, które spalamy w czasie treningu, a o te, które spalimy już po zakończeniu sesji. Także dosyć zbędnego gadania i przechodzimy do ćwiczenia.
O, idzie husky.
Magda, zamknij mordę. <laughs>
Też pozdrawiam.
Także zaczniemy od pierwszego ćwiczenia, to jest półprzysiad. Tak, nie cały, tylko półprzysiad. Wiadomo, no, skupiamy się na tym samym, na czym skupiamy się w normalnym przysiadzie. Różnica jest taka, że nie mamy sztangi na karku, a ręce wyrzucamy do przodu. Pilnujemy, żeby te kolana nie wychodziły nam za linię palców u stóp. Robimy to przez 20 sekund. Następnie przechodzimy od razu po 20 sekundach do kolejnego ćwiczenia. Jest to wyrzut nóg w tył, pozycja do pompki, następnie powrót i wyskok.
20 sekund i ćwiczenie trzecie, czyli nazywam to wspinaczką w miejscu, naprzemienne wyrzucanie nogi. 20 sekund i ćwiczenie ostatnie, czyli bieg bokserski w miejscu. I to jest jeden obieg, czyli mamy minutę 20. No i tak jak Wam mówiłem wcześniej, najlepiej powtórzyć cały taki obieg 5-6 razy. Nie zajmie Wam to więcej niż 10 minut, a na pewno nakręcicie metabolizm na kilka dobrych godzin, więc polecam. I korzystając z okazji, mam piękne tło, krucze tło. Chciałem Wam powiedzieć o modyfikacjach, planach. Jak to się mówi, tylko krowa nie zmienia zdania, więc doszedłem do wniosku, że w kwestii przygotowań, że jednak to będzie start. Raczej nie będą to znowu Katowice, bo pewnie odbędą się kolejne Mistrzostwa Polski Juniorów w innym mieście, ale chciałbym wystartować znowu, bo będzie to ostatni rok, kiedy jestem juniorem. Także prawdopodobnie masa będzie trwała do końca kwietnia i dopiero w maju zacznę redukcję i właśnie będę się nastawiał na start w październiku, a nie tak jak wcześniej przewidywałem na Sopot, bo niestety, ale żeby zrobić porządny krok w przód, jednak potrzebuję dłuższego tego okresu budowania masy. Także w Sopocie na pewno będę, ale nie w roli zawodnika. No to tak w ramach update'u. Palcie świąteczne kalorie i do zobaczenia wkrótce w kolejnych materiałach.